Tak, musi ktoś...
To trochę mniej gazu mu daj. Będzie spokojnie.
Nie, musi być... Muszę cały czas drążek wypchnięty trzymać.
No to dawaj trymera, ci przesunę trochę.
Prawy trymer tutaj przy drugi. Ten. Aha, dobrze, dobrze.
Jeszcze?
Tak. To jest.
A weź go na wolne obroty, zobacz, tak samo ci, tak samo ci ciągnie.
Nie, no już y, trochę ma za, za, za wiesz. Trzeba by go doważyć może trochę.
Zgasiłeś go?
No to winduj do oporu, ile ci się uda już.
Ale on za bardzo zaciąga.
To udawaj. Chujowo, że on to ma wszystko na jednym drążku i nie może nie ani skręcać, ani tego. Marcel, będziesz w chronice YouTube.
Na la- w w w kropka laski kropka p l jutro będziesz.
<laughs> Lachony kurwa cię będą rwały na twarzy całą, człowieku. Jedziemy. Już, Marcel tylko wyląduje, zobacz.
Ja nie wiem, gdzie lecieć z nim teraz.
Patrz, tam samolot jest.
Weź, weź wyżej, żebyś mógł wy... i, zgaś, i ten silnik mu wyłącz. Może on zadziera, bo ma, ma kiepski wykłon. Może bez silnika będzie dobrze latał.
Tak, kiepski wykłon będzie, jak będzie na prosto, trochę do dołu powinien być.
No jest tu.
Jak zgasisz silnik, to trzeba zobaczyć.
Marcel, gaś mu ten motor i ląduj, co se go doważysz, polecisz jeszcze raz, a tak to zaraz rozjebiesz.
No.
Nie, nie mogę go zgasić.
Nie, on przez silnik kurwa tak zadziera, wiesz?
Zapomnieliśmy.
No to zmienię. To